Dzień dobry, witamy Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach, Pan Operator i...
Pani Kuchareczka.
Ale dzisiaj chciałam powiedzieć, że jest wyjątkowy odcinek. Zobaczcie, co ja tu mam. Kochani, dostałam srebrny przycisk za sto tysięcy subskrybentów. Nabiło już troszeczkę więcej i to wszystko dzięki Wam. Pięknie Wam dziękuję, każdemu z osobna i wszystkim razem. sto tysięcy to już jest takie niezłe miasteczko. Albo miasto wręcz. Ciężka praca za mną, po części ciężka praca pana operatora i mam nadzieję, że niebawem pojawi się drugi taki przycisk srebrny. Z okazji tego, że mam ten srebrny przycisk, chciałabym ugotować coś specjalnego. I teraz jest prośba do Was, co byście chcieli, żeby ugotować. Ja tak Wam tylko napomknę, że po świętach jest taki sezon, gdzie są śluby, wesela i różne takie imprezy. Jest przede wszystkim również karnawał. I tak sobie pomyślałam, żeby w odcinkach zrobić piętrowy tort. Tort będzie pyszny, mam nadzieję. A ja już taki tort jadłam, bo piekłam taki tort na wesele córki naszych przyjaciół. Dajcie znać proszę, co byście chcieli, czy taki tort piętrowy może być, a my zabieramy się za dzisiejsze danie. Co dzisiaj...
No dobrze, dobrze, ale o tym torcie jeszcze. Czy on będzie z bezy?
Nie, nie, on będzie bez bezy, to będzie... A czy to będzie tak, to będzie tort bez laktozy, bez y, glutenu, y, bez cukru, taki dla wszystkich, i dla tych, którzy się odchudzają, i dla tych, którzy nie mogą czy nie jedzą cukru, i dla tych, którzy są uczuleni na gluten, zastąpimy gluten czymś innym. Y, biszkopty będą pyszne i naprawdę po-, polecałabym Wam, żebyście obejrzeli i może by zrobili taki tort razem ze mną.
A czy on będzie na stelażu, czy samonośny?
Będzie samonośny, panie operatorze, proszę już mnie nie zagadywać, bo ja dzisiaj będę robić moje ubulone śniadanie. Jakie śniadanie? Pyszne śniadanie. Słuchajcie, jak Wam w poprzednim filmiku powiedziałam, zabrałam się trochę za siebie i odstawiłam w ogóle gluten, czyli mąkę pszenną, i odstawiłam w ogóle cukier. Dzisiaj zrobię pyszny omlet, mnie przynajmniej bardzo smakuje i mam nadzieję, że Wam posmakuje również.
Zaczniemy od patelni. Patelnię nagrzewam. Na tę patelnię wyleję tak kapeczkę oleju.
Póki co przepis prosty.
Póki co przepis prosty. Wyszedł pędzel, więc rozsmaruję to ręcznikiem papierowym. Tak też można. Zawsze Wam mówię, że w kuchni trzeba sobie radzić różnymi rzeczami. Nie daję tego oleju dużo, jak widzicie. Patelnia się podgrzewa, a ja do miseczki wbiję dwa jajka.
Bezglutenowe.
Świeżo zmielony pieprz.
No, widzę, że pani odeszła od młotkowania pieprzu. Szkoda.
Nie, nie odeszłam, ale tutaj moździerza nie mam, natomiast mam młynek. No i sól u mnie himalajska. Widelec i bełtam jajka. Ja dałam sól i pieprz, ale możecie tutaj dać różne przyprawy. Ja często dodaję czosnek, często dodaję paprykę, różne rzeczy, co mi w duszy gra. Dzisiaj przypraw nie damy, bo będzie wyjątkowy ten omlet, będzie z pieczarkami również. Patelnia jeszcze się grzeje, a ja mam dwa kapelutki pieczarek. Ostały mi się w lodówce, więc je wykorzystam, ale najpierw pokroję w cieniutkie plasterki. I z drugą robię dokładnie to samo. Przed wlaniem rozbełtanych jajek na patelnię, one powinny być świeżo rozbełtane, więc jeszcze je potraktuję widelcem. Napowietrzamy, napowietrzamy i wylewam na patelnię. Bardzo dobrze nagrzana patelnia. Rozprowadzam jajko po całym dnie patelni i proszę, układam sobie te cieniutkie plastry pieczarki. Ja bardzo lubię jajecznicę na pieczarkach, na kurkach, w ogóle na grzybach, na maślakach jest pyszne. Tak sobie tutaj wykombinowałam, że będę miała pieczarki na omlecie. I czekamy, aż to się tutaj usmaży z drugiej strony. Zmniejszam temperaturę.
No to szybciuchno.
Szybciutko.
Śniadanko i do pracy, hop hop.
Tak. Chciałam powiedzieć, że to jest bardzo dobre również na zimno, więc możecie, tak jak pan operator mówi, yy, zrobić sobie takie coś na, do lunchboxu. Teraz yy, serek.
No to bogate śniadanie.
Po tym ciepłym wcale nie tak łatwo rozprowadzić ten kanapkowy serek.
A to jest serek śmietankowy, tak?
Tak, to jest ten śniadaniowy taki. Możecie dać również Filadelfię, możecie dać również ricottę, mozzarellę, co tam lubicie.
Śmietankowy.
Na to teraz położę rukolę.
Też mi się wydaje, że pani będzie zwijać.
Też tak może być. Na to położę, akurat pan operator dzisiaj nabył w drodze kupna polędwicę łososiową. Dobra też jest tutaj szwarcwaldzka, łosoś wędzony, to wszystko jest.
Ho, ho, ho.
Tak. Na to położę cienkie plasterki pomidora i zawijamy całe to towarzystwo i zobaczcie, jak ładnie wyglądają te pieczarki.
No fajnie, fajnie, taki kebab z rana.
Jak na śniadanie przystało, łatwo, szybko, lekko, przyjemnie, a co przede wszystkim najważniejsze, smaczne. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Pochyl trochę.
Próbujemy. Tak zwana degustacja. Mm. Mm. Mm.
Jeszcze.
Pan operator ma rację. To jest bardzo syte. Yy, więc można połowę tego omleta zjeść sobie w domu przed wyjściem yy, z kawusią, a, a, a drugą połowę wziąć do lunchboxu i w pracy sobie pożreć.
A połowę w autobusie.
To jest dobre i zimne, i ciepłe, więc polecam. A jeżeli filmik Wam się spodobał, poprosimy o łapkę w górę. Poprosimy również o naciśnięcie subskrybuj. Obok jest taki mały dzwoneczek, też proszę go nacisnąć. Będziecie wtedy ze wszystkimi magdalenkowymi frykasami na bieżąco. My Was ściskamy, kłaniamy się nisko, pozdrawiamy sympatycznie, prosząc o kawusie, do której link macie w opisie pod filmikiem. I cóż, tymczasem
Czy mogę ja coś powiedzieć? Proszę Państwa, stutysięczne dzięki.
uuu, aplauz dla Was. To wszystko dzięki Wam i dla Was kanał ten prowadzę. Tymczasem...